Drodzy Knurowianie, znajdujemy się właśnie w Szczygłowicach, w pobliżu Domu Kultury i hali sportowej Mosir. Przed chwileczką w tym miejscu zostało zamontowane ogromne, duże czerwone serce. Jest to pojemnik na nakrętki. Pojemnik, który ma na celu niesienie pomocy najbardziej potrzebującym z naszego miasta. Sprawa jest bardzo prosta. Każdy z nas na pewno korzysta z produktów butelkowanych, czy to woda, soki, napoje, mleko, czy też chemia gospodarcza. Oczywiście produkt zużywamy, butelkę wyrzucamy do dedykowanego pojemnika na plastik, natomiast gromadźmy nakrętki. Gromadźmy nakrętki i wrzucajmy do tego typu pojemników. Dzięki temu, jak pojemnik uzbiera się do pełna, zostanie on opróżniony, a nakrętki zostaną sprzedane do odpowiedniego skupu. Środki pozyskane z tej sprzedaży zostaną przeznaczone na konkretny charytatywny cel. Cel na każdym pojemniku będzie opisany na specjalnej tabliczce. Takich pojemników w tym momencie w Knurowie będzie 4. Pierwszy został zamontowany około tygodnia temu naprzeciwko wejścia do redakcji Przeglądu Lokalnego przy ulicy Niepodległości, zaraz za ratuszem. Drugi od dzisiaj jest już w Szczygłowicach, a kolejne dwa będą przy tężni solankowej w parku przy ulicy Ułanów i czwarty przy kompleksie boisk wielofunkcyjnych, tak zwany Orlik przy Alei Lipowej. Chciałbym tutaj dodać, że pierwszy pojemnik, który został zamontowany przy ulicy Niepodległości zaraz za ratuszem, w przeciągu tygodnia został zapełniony już dwukrotnie. Tam cel zbiórki to jest Laura Zawada, ciężko chora dziewczynka, knurowianka. Dzięki takiej zbiórce, zaangażowaniu wielu mieszkańców naszego miasta, dziewczynka ma ogromne wsparcie. Także moim zdaniem tego typu pomoc jeszcze nigdy nie była tak prosta, dlatego zachęcam wszystkich, żeby gromadzić korki i wrzucać do pojemnika. Zachęcam wszystkich. Dziękuję.
Ty, Marcin, musisz teraz palić.